Podasz mi? Mama, tata Roma. Co mam latać?
Poczekaj.
Wujo! Zobacz. O!
Słyszałeś? O!
To będzie ochroniarz. Ten drugi od lewej, mama.
Czarny, hał, hał, hał.
On będzie wujo ochroniarzem. Wujo. Słyszysz? Ten czarny będzie ochroniarzem. Będzie bronić domu.
Zobacz, co tu jest.
Jak własny dom. To mama, podasz mi go?
Zaraz, idź po Szymka.
Już.
Są one takie ziewające wszystkie.
Najpierw był ten łaciaty najgrubszy, później czarny, teraz ten bury najgrubszy.
Idzie?
Nie.
Dlaczego?
Bo piłkę. To dasz mi tego? Zobacz, jak chodzi mama, mama. Daj mi go, proszę cię. Mama, dasz? Mama. Tata, nie duś tego najstarszego.
Jak dusze.
No mogę.
Możesz poczekać chwilę.
Daj mi jednego.
Ten próbuje mnie ugryźć.
No tata! Będzie ochroniarzem ze swoim braciszkiem, który tam jest. A nagrywasz tam tego ochroniarza?
Nie, tamtego nie.
Mogę?
No to bierz, Boże, podejdź.
No to podaj mi.
No przecież Sonia nic ci nie zrobi.
No i się boi.
Którego?
Czekaj, idę zapalić tam.
Którego?
Ej!
No. Kto przyjechał?
Spokojnie. Łaf, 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 łaf. Łaf, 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 łaf. Łaf, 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 łaf.
Fajnie, że w kamerze wygląda, jakby wszystkie miały błękitne oczy. O, a tamten? No ten na pierwszy się nauczył szczekać chyba. Zeskakuj tu.
Zapraszam tutaj. Gdzie? Na orkiestrę? Nie. Tu są. Zapraszam. Mamy nowych gości, zobaczcie.
Cześć.
Czarny będzie
Cześć.
Cześć.
ochroniarzem. Już czekał. Zobaczcie, jakie młode pieski, takie niunie.
Chodź, Szymek. Masz, przechodź tutaj. Nie.
I co?
Mordyka.
Tato, daj mi tego.
Jezus, podaj sobie, Tymek.
Ten szczeka już.
A tak widzisz moje nowe rękawiczki?
Gryzą. No weź sobie.
Do hantli kupiłem.
Najmniejszy.
A tak tego chcę, bo on jest najsłodszy. Którego?
One są słodkie.
Białego?
I tamty.
Takie malutkie.
No.
No.
Cztery malutkie.
Tak. Duże.
Mhm.
No są już duże.
Tymek, Sunia nic ci nie zrobi.
O kurwa, ale teraz jaja.
Oj. Co za... No ty schowaj.
Ja nie mogę. Witam pana. Witam. A!
O, jaki słodziak.
No trzymaj, to ci nie wyleciał.
Ciocia, zobacz.
Do chałupy to wszystko na stodoły się pcholo, ja pierdykam.
Można już brać na rączki?
Można, można.
Można już nie brać na ręce? No dlaczego nie?
Co? A dlaczego nie, no?
Mati, Mati.
Tamten szczeka już.
Daj mu jeść.
Daj no tego czarnego.
Daj tego czarnego. Sięgnij tego czarnego, Szymek.
Tylko ciocia obami rączkami.
Nie, ja
No rusz się, no kurwa.
No chodź.
Mateuszkowi nie dawaj.
Mati, nie, leciutko.
Mati, tam
Nie,
Kto chce
pogłaskaj się
Mateusz.
pieska?
małego, zobacz, tam koło wuja.
Ja chcę czarnego.
Wow. Kto chce tego?
No bierz.
Ja.
Nie.
Uważaj na zupę, Szymek.
Nie rękę biorę.
A Mateusz, uważaj.
Kładź się.
Mati, ale jest jeszcze. Nie, jest takie?
A ten błaciaty najmniejszy.
Widzisz, Mati, jaki duży.
Widzisz, takie to masz powodzenie?
Ja to tego czarnej i ten środku mi się podoba.
Antek, Antek, Antek. Nie, Antek, nie dawaj mu, daj mu tylko próbować.
Ten w środeczku słodziaczek taki mały.
Tylko pamiętaj, że tu musisz teraz, tak?
Taki drobny, ten to taka kuleczka, nie?
Ja?
Co?
Patrz, ten z prawej to taka kuleczka.
Mamo, masz pieska?
No ten był najgrubszy.
Tak?
Ma,
Najpierw był tam ten. Najpierw ten był taki gruby.
No. Uważaj, żeby ci nie wyleciał, Antoś.
Antek, trzymaj tutaj główkę, główkę.
No zobacz, co ma mama.
A teraz one są mniej więcej jednakowe już.
Antek, Antek.
Tylko tamten najmniejszy jest.
Musisz pamiętać, żeby główkę było trzymać, dobra?
Ale to był najmniejszy i jest.
On będzie chyba cały czas już taki
Ojej.
Zobacz, Antek.
najmniejszy.
On może być mniejszy od suki nawet.
Lapka się.
Chodź, chodź, idziemy do mamusi, nie bój się. Idziemy do mamusi, tak. Ojej, ojej, tak. Jest twoja dzidzia, jest twoja dzidzia.
Ona każdego wzrokiem powadzi.
O!
Ten najpóźniej oczy otworzył.
No ładny ten.
Ej, dlaczego tu nie ma światła?
Najdłużej kurwa śpiał był zamkniętymi oczami.
A czemu tu mamo nie ma światła?
Fajne.
Mama, dlaczego tu nie ma światła?
A ty przystojniaku?
A ten ja?
Ty przystojniaku, co tobie ten się dziś podobał?
Nie, tam pół na pół.
Który? Ten łaciaty, ten mały łaciaty?
Nie uciekaj mi. Szymcio.
Nie, nie uciekaj.
Ucieka mi.
No,
Szymek.
<laughs>
ten, co ma mama? Ten ci się podoba?
Mhm.
Mnie też.
I też on to
One wszystkie są słodkie.
Ała, drapie mnie!
Daj do mojej mamy.
A ty jesteś bardzo puchaty.
Mhm. Trzymaj, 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 żebyś mi jeszcze. Trzymasz?
Bardzo puchaty jesteś, kiciuś.
Uważaj, uważaj. Trzymasz?
A one
Mamo, dasz mi trochę
<laughs> Bo mi pod brzuszkiem się zaczyna.
każdej innej barwy, nie?
Cześć. Cześć.
Mati, widzisz? Ty jaki fajny!
No.
Oj, jaki fajny on jest.
To który Szymuś tamten najfajniejszy? Zobacz rączkę go teraz.
Mhm. A dla mnie ten.
Ojej.
A mnie też.
Ten? Mhm, tak jest.
One są wszystkie ładne, nie?
Nie, ty jesteś też super dziewczyna.
Ale delikatnie, delikatnie.
Mati, a pokazać ci, który będzie ochroniarzem chyba? Ten. Ten czarny. On chyba będzie ochroniarzem, bo szczeka już.
A ja zobacz, ja jestem policjantem, bo tu mam czarną.
No dobrze. 6 piesków. Dobrze, wiem.
No.
Teraz będzie 6 piesków. Jakie 6?
Ale.